My manifesto for this evening is inviting and appealing. One shot and I am off towards the reeling. Sucking down whatever a high-test misadventure might just be another train wreck too.
Celność. Muszę w celność walnąć. W osłonę. Tutaj w to. Cofnij. I jeden do życia. O tak! I znowu ciągam nosem. Chwila, ja się napiję. Napoję się wodą gazowaną z kranu. Widzicie, burżuj. Leci mi woda gazowana z kranu. No, ładuj się, ładuj, ładuj, ładuj. Jest. No, jak mówiłem właśnie, że od czasu do czasu kaszlę. Nie chcę tego gówna. Jaki alarm? Na ziemię! Na ziemię i do piachu wąchać kwiatki od spodu. Wypierdalać? Wjeżdżają mi tu na linię, jakby nie wiadomo co. Wypad. O wy śmiecie tępe. Dobra. Snajperka. Biorę snajperkę, wiadomo. Nie, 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 nie. Ja chcę... MP4... Tfu. STG 44? A to nie jest MP44? Nie wiem, ja może się na broniach nie znam. Nie wiem, głupi jestem. Wiele osób to wie. Gieniecie. Łotak. Jak ja to kocham. Wypieprzać? Kurna rąbany słod. Nie. Pięknie. Z noża i nie ma nikogo. Dobra, lecimy. Tu nie. Dobra. Cyk, cyk. Się przydało przeładować, co nie? Co za szmata, co za gnój. Zginął. Fuck! Spadłem.
A ja mam ten! Od celowania super i od... Bum, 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 bum. Uber snajpera mam i... Kurwa! Może mogłem tu spaść? O właśnie, dobra. Ale ten berserker mi poszedł się kochać. Lipa. Dobra, tu nic nie zrobię? Ej! Ha, dobra. Trochę dziwne miejsce na takie klawisze, ale spoko. Znaczy klawisze na takie wajchy. Giń! Szmato. A kuku! O, czy mnie zobaczył? Tu nie wejdę. Cześć. Cześć. Ła! A, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam! Bierz to gówno! Fuck! Jebajcie się! Zginę! Nie, kurwa! Fuck! Nie zapisałem! Na szczęście jestem od początku tego miejsca. Kurwa. Nienawidzę tych save'ów. Znaczy tego braku save'ów. I to trzeba pamiętać, żeby zapisywać. Jak to zazwyczaj w grach się wzięło i zapisywało co chwilę, to tu akurat zapominam, że trzeba zapisać. Fajnie. Nie no, akurat z tymi save'ami to się nie postarali. Ale reszta gry jest spoko. Tylko czemu mi tak ścina? Wow. A kuku? Co, chcesz z noża? Dobra, masz z noża. Nie z buta, z noża. Też bym chciał buta. Giniesz. No dobra, dobra, odejdź. Nie obrażaj się tak na mnie. No, no, trochę życia sobie odzyskam. A może nawet całe? Pięknie. Giniesz. I szybko jeszcze do tego podpalacza podejść z tym nożem. Kurde, nie wyszło. Dobra, ciul. O.
Zostaw mnie! What the fuck? O. Coś można? Save. Zapisałem, zapisałem. Dobra. Co my tu mamy? To mini Thompsonki. Thompsony. Snajperka mi się przyda. O. Ten gnój jeszcze tu zabijemy. O ty szmato. No i nie ma. What the fuck, jeszcze jeden tam jest? Był tylko jeden. Jeb się, jeb się, jeb się, jeb się. Ty też. I ty. Przyda się. No kurwa! Won mi! Stąd! Nie! Nie, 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 nie! Tempa suka, tempa szmata, głupia, palące się gówno. Ja pierdolę. Gdzie ten tępy gnój? Gdzie on jest? Fuck! Nie, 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 nie! Odwal się! Fuck you! Zdychnij w czeluściach piekielnych, szmato. No! Tak się kurwa chcecie bawić? Tak? Dobra. Zobaczymy, komu będzie do śmiechu. Kurwa psia mać. Fajnie? Co? Fajnie. Fajnie, że ja sam się podpalę jeszcze. No zamykaj to szybciej. Pal się, szmato. Dobra. Zamknięte? Zamknięte. No. Też mogę zamknąć? Tylko nie wiem, czy w ogóle jest sens zamykać to. Może i jest. Dobra.
Oni się nie pal... A nie pali się. Dobra, lepiej ich wziąć z karabinu. Won. Dobra, tu są apteczki, to sobie wezmę. Sejwa walnę. No, biegnij. A to mój. Co ty odpieprzasz? You can dance się skończył, chyba. Weźcie, wybuchnijcie sobie. Macie granata. No, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Się pytam, czy jeszcze ktoś? Nie. Dobra. To lecimy. Ja pierniczę, co za szmaty, no. Odejść. Ile was tu? 1. 2, 3. 4. Dobra. Kurwa! Znowu ten podpalacz jebany. Zdechnij w czeluściach piekielnych, mówiłem. Fuck, nie mogę zginąć. Uff, ledwo co. Zdech? Chyba tak. Dobra. Save. Jeszcze coś? No, jeszcze ktoś ma coś do powiedzenia? Się grzecznie pytam. Dobra, nie ma Niemców. I jest git. Tak, snajperka by się przydała. O. Jak ładnie. Kurde, nie trafiłem. What the fuck, zdechnij. Sejwik. No. Użyj karabinu maszynowego. Nie ma problemu. To mi tu chce przyjść. No, ja się pytam. Kurwa, fajnie oni się przewracają. O, ale wyleciał. Poza drzwi.
Czekajcie, ja spróbuję jednego w nogi strzelać ciągle. Nie, nie wyszło mi. A, this shit. O. <laughs> Ja pierniczę, jak się fajnie przykleił. Kurna, najlepsza zabawa. Fajnie się oni czasem przyklejają do tych ścian. Pamiętam, że raz był ten błąd, gdzie głową wszedł do ściany i wisiał. Fajnie wisiał. Tylko że w tym problem, że nogami do góry. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale spoko. W końcu gry i ich błędy. No. Ech.
You've managed to escape today, but I want you to know that wherever you are, I will find you, Carl. And when I do find you, no, I won't just kill you. That would be too light a penalty for what you've done to me. You'll be begging for mercy, Carl.
Aha. Mogę pobłagać. W twoich snach. Jeszcze coś nie. Dobra. Zamachnią do przodu. Coś tu? Nie. Tu? Nie. Dobra. Czyli tu. Tu? Apteczka. Dobra. Żadne z tych miejsc.
Nazis!
What the fuck? Co tu jeszcze atakuje? Ha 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 ha, jakie debile. Niech zgadnę, wszyscy zginęli teraz, jak ja sobie poszedłem. Oczyść molo. Aha. Czyli w końcu ta baza gdzie się znajduje? W jakimś porcie. Fajnie. Oczyściłem, zabierzcie mnie. Uhuhu.
How could it happen? Who has betrayed us?
It was Klaus, Anton. Yes, your brother.
No, that can't be. It's impossible.
It's nonsense. Nonsense! Nonsense! What proof do you have? When you returned from the Z8 compound, Klaus took to drinking and left the opposition, but that doesn't make him a traitor. Everyone knew how you despised each other. He's vanished because of you! Because you...
Enough, Anton. Say it's not true. Say it was an illusion.
O kurwa.
In spite of the current situation, we mustn't forget about our mission. Carl, you've got to get aboard the train near Cologne and stop it whatever way you can. Leave immediately. I've made arrangements about the aircraft.
No spoko. Dobra, punkcisze, punkcisze. Tutaj sobie damy trochę do celności i do zdrowia. Zastosuj. Pociąg. A nie pamiętam tej misji, chwila. Nie wiem. Zaczula nie pamiętam. O. No szybciej się ładuj. Ech. O, spoko! Bawimy się w GTA.
You're guarding this train for the...
Kurwa, ja chcę zobaczyć, żeby ktoś coś zrobił na żywo, naprawdę. To jest kurwa niemożliwe.
Yeah, big effort to get this assignment.
Yeah, you did the right thing. Guarding the train is especially essential.
Dobra. Uj, oj, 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 shotgun. No, w sumie tu się przyda.
You think you were...
A kuku! Dobre, dobre. Nie ma co. Nie, bez kitu dobry ten shotgun jest. Ja chcę więcej go. Walę na ten ogień. Oj, dobrze, że we mnie nie celuje ten czołg. No. Idź, idź, idź. Bum. Bum. What the fuck? Why?
Mamy problem. Już nie. Otwórz się. Nie mam iść. O, słyszałem Niemców. 1. 2. 3. No. 4. 5. 5 headshotów. No to już. No, no zjebałem pasce. O, what the fuck? Ja pierdolę. Jak mnie wystraszył szmata. Bum. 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 To nie tak. Cyk. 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 Raz. Co, on skakać? Nie. Już myślałem. Już myślałem, że dwóch zarąbałem. No i znowu. Cyk. Fajnie, że podczas tego nie trzeba tak przeładowywać normalnej amunicji. Fuck this shit. Trafić nie mogę. No. Jak ładnie. No, gin. Gin, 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 gin. Dobra, apteczki by mi się przydały. Hello! Dobra, mam apteczkę. Yes. Dużo tego Uber Snipera mam na tej misji dzięki temu shotgunowi. Zdechnij, dobra. No Jezu, ile was.
Skończyli się? Proszę, powiedzcie, że się skończyli. Chyba tak. Ale nie mogę przejść. A! A! Jak to wyjebie? No, zapis, zapis. Ale celować się nie da tym shotgunem. Trochę lipa. Dobra, ciul. Lecim, lecim. O. Ne? Jak ja mam przejść? Niech mi ktoś powie. Bardzo chętnie go posłucham. Zaraz, save. Aha, spoko. Można i tak. Drabina na drewnie, a co tam? Giniesz. Ty też. Uje, amunicja. Coś jeszcze? Pytam się. No co by innego, Niemcy. Giniesz. Walaj się, frajerze. No, no, poproszę więcej. O jest. Ja nie mogę się przyciągać pod tym. Save? No nie mogę. A, tu chyba. O. Okej, ta. O, fajnie, że wcisnąłem shift zamiast spacji. Nie, shotgun najlepszy. O, jak ładnie. Nie! Tamta jeszcze mi wybuchnie. O. Już począć przy pomocy działa. Da się tak? Fajnie. No ale nie mogę. No, rozpieprzaj, rozpieprzaj. No zniszcz to gówno. Fuck. Oj. A kuku.
No, niszcz się. Proszę. Ile to ma armora? Czy to głupi pociąg tylko, bez przesady. Bum. Jeszcze ktoś? Chyba nie. Dobra. Wybuchnij wreszcie lub się zatrzymaj, nie wiadomo co. Ale zrób coś. To już się pali, no bez jaj, no już się powinien zatrzymać, hello! Kurwa, to gówno by atomówka nie zatrzymała. Już? Zatrzymał się? Powiedzcie mi, że tak. Już nawet nie liczę, ile ja naboi na niego wyjebałem. A, chyba mój. Dobra. No spoko, to idziemy do maszynisty. Ale chyba nie tędy. O. Dobra, daleko? A, kawałek drogi. Ach, nie mogę górą. Przebijamy się, a co tam? Czemu znowu drzwi są zamknięte? No chyba ten pociąg tu nie podjedzie. Fuck this shit. Znowu coś zepsułem. Nie. What the fuck? O co chodzi? Nie. Nie. Czemu drzwi się zbugowały? Co jest? Słuchajcie, save'nę tu. Drzwi są zamknięte. Ej! Tu nie. A! What the fuck? Dobra, ale w sumie wiecie co, ja już mógłbym tutaj na razie skończyć ten maraton odcinkowy. Bo już tak trochę plecy i dupa mnie boli od tego siedzenia, więc czekajcie. O, ała. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i narka wszystkim.